Uroczystości związanej z otwarciem naszej nowej promenady, a także tego pięknego placu zabaw. Miło mi jest powitać wszystkich zaproszonych gości, mieszkańców Wolsztyna, przedstawicieli władz gminnych Wolsztyna, ale także zaprzyjaźnionego wójta gminy Siedlec. Witam wykonawców, projektantów oraz wszystkich, którzy przyczynili się do powstania tego szlaku. W szczególności zaś witam wszystkie dzieci, dla których stworzony przez Fundację Muszkieterów Plac Zabaw będzie od dziś główną atrakcją tego miejsca. Jako dyrektor Domu Kultury cieszę się tym bardziej, że ten plac powstał, że tak powiem, na zapleczu naszej placówki, gdzie tygodniowo około pięciuset dzieci odbywa zajęcia. Myślę, że w tym czasie i młodsze rodzeństwo, i rodzice miło tutaj spędzą czas.
Cieszę się, że dziś wspólnie możemy świętować zakończenie dwóch unijnych projektów związanych z infrastrukturą turystyczną. Pierwszy z projektów, czyli tak zwany Szlak Żurawi, realizowaliśmy w trzech etapach, począwszy od dwa tysiące ósmego roku w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego Działania trzy trzy Wsparcie Ochrony Przyrody. Chciałbym w tym miejscu dodać, że podział zadania na trzy części wynikał z rachu-, z rachunku ekonomicznego, bowiem jednorazowo mogliśmy pozyskać dotację w wysokości siedemdziesiąt procent wartości projektu, ograniczonego jednak kwotą do czterystu tysięcy złotych. Dzięki takiemu działaniu zrealizowaliśmy przedsięwzięcie o łącznej wartości jeden przecinek dwa miliona złotych, z czego ponad osiemset tysięcy stanowiła dotacja unijna. Wspomniany Szlak Żurawi liczy dziesięć przecinek sześć dziesiątych kilometra i otacza nasze piękne jezioro Wolsztyńskie. Większość stanowi ulepszona żwirem ścieżka gruntowa, część została utwardzona kostką betonową, a w ramach trzeciego etapu właśnie ukończonego powstała widoczna tutaj za nami ponad dwustumetrowa kładka drewniana zwieńczona punktem widokowym z możliwością cumowania łodzi. Przypomnę, że w roku ubiegłym na wysokości skansenu, możemy się odwrócić, oddaliśmy dwudziestoczterometrowy pomost, do którego dochodzi się siedemdziesięciosześciometrową kładką drewnianą. Dziś oddaliśmy Do tego cztery kolejne pomosty zakończone punktami widokowymi, które mamy dziś okazję obejrzeć, korzystając ze sprzyjających warunków atmosferycznych, ale to za chwilę, jak już dokonamy otwarcia. Całość uzupełniają tematyczne tablice informacyjne o ciekawostkach przyrodniczych okolicy jeziora oraz ławeczki i inne elementy, takie jak chociażby kosze na śmieci. Szanowni Państwo, pewnie większość mieszkańców Wolsztyna marzyła o zmianie wizerunku bardzo popularnej wśród spacerowiczów i rowerzystów promenady łączącej ulicę Rzeczną i Park Miejski. Dlatego też z dużym zadowoleniem przyjęliśmy decyzję Zarządu Województwa Wielkopolskiego o przyznaniu nam dotacji w kwocie ponad siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych z przeznaczeniem na dofinansowanie, y, projektu pod nazwą Przebudowa infrastruktury turystyczno-sportowej nad Jeziorem Wolsztyńskim w ramach działania sześć jeden Turystyka. Tak się te działania nazywają, może niezbyt, y, zrozumiale, ale taką nomenklaturą się, y, posługujemy. Dofinansowanie wyniosło sześćdziesiąt pięć procent wartości, y, całości zadania. Jak widzimy, mamy tutaj utwardzoną kostką betonową ścieżkę na odcinku od ulicy Rzecznej do Rowu Miejskiego, oświetloną nowymi stylowymi lampami. Powstały też tarasy spacerowe w Parku Miejskim o łącznej długości ponad tysiąc czterysta metrów i szerokości zmiennej od dwóch do czterech metrów. Całości dopełniają elementy małej architektury, czyli około czterdziestu ławek parkowych, dwadzieścia koszy, trzy drewniane tablice informacyjne, plac widokowy, na którym się obecnie znajdujemy, oraz zrekonstruowane ogrodzenie przy Muzeum Marcina Rożka. Kto wie, może wkrótce pojawi się przy nim postać słynnego rzeźbiarza. Chcemy na wiosnę ogłosić konkurs na wykonanie tej rzeźby i myślę, że będzie ciekawą, ciekawym uzupełnieniem, e, całości. Szanowni Państwo, e, technologia G P S staje się coraz bardziej powszechna i dostępna dla szerokiej rzeszy turystów. W związku z tym, idąc duchem czasu, pierwszego października oddaliśmy do publicznego użytku nową usługę opartą na tej technologii, która ułatwi zwiedzanie i poruszanie się na szlakach pieszo-rowerowych w gminie Wolsztyn przy użyciu urządzeń nawigacyjnych. Dziś nie pora, by szczegółowo omawiać te nowoczesne rozwiązania, dlatego też wszystkich zainteresowanych odsyłam na naszą stronę internetową, gdzie uzyskacie Państwo więcej informacji, y, na ten temat, klikając na odpowiednią iko-, ikonę, y, na stronie internetowej. Może dopowiem, że korzystając, y, z telefonu komórkowego wyposażonego w system nawigacji G P S, możemy nie tylko, y, poruszać się po tych trasach, ale uzyskać, y, informacje dotyczące, dotyczące miejsc, w którym się obecnie znajdujemy, y, zdjęcia tych miejsc, no i podstawowy pakiet, y, informacji. Ale tak jak powiedziałem, może nie czas i pora, żeby mówić bardzo szczegółowo. Odsyłam na stronę internetową. Ona już pracuje od, y, pierwszego października, także myślę, że wiele informacji tam można znaleźć.
Szanowni mieszkańcy, szanowni goście, jakiś czas temu przeczytaliśmy w internecie o działalności Fundacji Muszkieterów. W związku z tym, że super, supermarket Intermarché państwa Ewy i Mirosława Kuźmickich od wielu lat dobrze wpisuje się w rynek handlowy Wolsztyna, zwróciliśmy się z wnioskiem o dofinansowanie przez Fundację i u nas placu zabaw. Odzew był bardzo pozytywny, dlatego dziś mogę w imieniu przyszłych, y, najmłodszych mieszkańców podziękować państwu Kuźmickim za tak wspaniałą inicjatywę, która mam nadzieję stanowić będzie dobry przykład dla innych przyszłych fundatorów. Chcielibyśmy tutaj z panem przewodniczącym Rady na ręce pani Ewy i męża wręczyć wiązankę kwiatów, okolicznościowy adres oraz herb naszego miasta. Myślę, że w biurze właścicieli znajdzie swoje miejsce. Pani Ewo, bardzo dziękuję. Teraz ja jeszcze. Nie, już krótko. Szanowni Państwo, za chwilę, myślę, przejdziemy do momentu, kiedy zostanie otwarty ten plac. Natomiast ja chciałbym może jeszcze dopowiedzieć i poinformować, że pomyśleliśmy też o dorosłych mieszkańcach i turystach i mniej więcej po tej stronie na wiosnę yy, chcemy zrealizować taki projekt, który można by nazwać fitness pod gołym niebem, czyli taki zestaw przyrządów do ćwiczeń na wolnym powietrzu. Myślę, że to będzie też ciekawym uzupełnieniem całej tej promenady. Szanowni Państwo, kończąc, pragnę podziękować wszystkim osobom i instytucjom, które przyczyniły się do powstania tego bardzo ważnego dla naszego miasta przedsięwzięcia. Dziękuję instytucjom finansującym, czyli Wielkopolskiemu Urzędowi Marszałkowskiemu, Wielkopolskiemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu oraz Fundacji Muszkieterów za udzielone bardzo znaczące dofinansowanie naszych inwestycji. Słowa podziękowania kieruję również do projektanta pani Aleksandry Matuszczak, grupy wykonawców, czyli konsorcjum fir- firm Instertech oraz R A K, Gospodarstwa Rybackiego Sława oraz inspektorów nadzoru panów Andrzeja Włodarczaka i Benona Jądera. Bardzo się cieszę, że te osoby są tutaj z nami na dzisiejszym otwarciu. Chciałbym również z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować Radzie Miejskiej za to, że przyjęła tą moją propozycję zrealizowania tego przedsięwzięcia w dokumentach budżetowych i dzięki tym środkom uzupełnionym, jak Państwo wiecie, już teraz o duże wsparcie Unijne mogliśmy ten projekt zrealizować.
W imieniu sklepu Intermarché w Wolsztynie oraz Fundacji Muszkieterów chciałam przekazać akt, dokument przekazania placu zabaw, który mamy nadzieję, że będzie służył przez wiele lat najmłodszym mieszkańcom Wolsztyna i uprzyjemni spacery rodzinne w tym pięknym miejscu, jakim jest promenada nad jeziorem.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za miejsce, jakie wskazał nam pan burmistrz, ponieważ nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszego. Wydaje mi się, że to jest najlepsze miejsce, jakie mogliśmy otrzymać pod plac zabaw.
Jest to oczywiście również oficjalne otwarcie tego placu zabaw. Brawo, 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 brawo. Proszę Państwa, naszą nową, wyremontowaną promenadę, odnowioną promenadę i plac zabaw uważam za otwarty.
Łapiesz za skobelek i zakręcasz z całej siły. Śmiało.
Mocno, Hania.
Dobrze, i zaraz zobaczymy, co wypadnie. Uwaga, proszę państwa, czy to będzie prezent, słodycze?
Dżdżownicę!
Nie, to będzie cytryna!
O rety!
Orety, lubisz cytrynę? No to musimy dla ciebie zrobić specjalną cytrynę.
Ale posłuchaj, będziesz musiała ją zjeść i nie zrobić kwaśnej miny. Czy dasz radę?
Uwaga!
Ale twardzielka.
Cytryna gotowa. Jeszcze urządzenie do robienia cytryny. Mm. Uwaga! Cytryna balonowa.
Bardzo zdrowa.
Bardzo zdrowa.
Koleżanka też chce zjeść cytrynkę? Hm, szkoda.
Uwaga, uwaga, już prawie gotowa. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Wspaniale. Uwaga.
Nie możesz się już doczekać, co?
Ale zjesz ją tutaj?
Calutką?
Czy na wynos zabierasz? Na wynos.
Na wynos. A jaki nos? Czyj nos?
Uwaga.
No słoneczko, pospiesz się, bo jestem strasznie głodna. Mam chrapkę na tę cytrynkę.
Uwaga.
O, bardzo.
Może być taka? Czy trochę większa?
Nie no, trochę większa, co taka malutka. Nie najemy się nią.
No dobrze, ale to nie miał być banan, tylko cytryna.
Taka już lepsza.
Dmuchać dalej?
Jesteście pewni?
No teraz to już chyba wystarczy. Nie? Hania, wystarczy czy nie? Nie wystarczy?
Jeszcze nie. Ale głodomór.
Mamma mia.
Hania jest głodomorem.
No ale teraz to już chyba wystarczy. To miała być cytryna, a nie maczuga.
A jak to nie? O, o, tylko nie we mnie, tylko nie we mnie.
Dmuchać dalej? No dobra, sami chcieliście.
Ja zaczekam uszy.
Hania, teraz to już chyba wystarczy, co? No dobrze. Ostatnie dwa dmuchnięcia.
O rety, boję się!
No dobrze, Hania, trzymaj. Dobrze, proszę. O! Latająca cytryna!
Wracaj tu, cytryno! Ty niedobra, ty! Wracaj tutaj do nas! Gdzie ona się podziała?
Mm.
Spójrzmy.
No trudno, cytryna poleciała.
Nic nie widzę.
W takim razie, Hania, dla ciebie kredki, proszę bardzo.
A, to Hania.
I coś słodkiego, słoneczko.
Już, już, a ja mam jeszcze nagrodę dla Hani jedną. A nawet dwie.
O właśnie. Trudno.
Dwie książeczki i cukierasy. A czarodziejskie słowo?
Bardzo proszę.
O, przestraszyłam się, że powie hokus pokus.